Gorzów w różowych okularach. Ten tytuł rozpoczął całą serię filmów, wideoportretów o naszych pasjonujących mieszkańcach. Co to znaczy patrzeć przez różowe okulary? No właśnie, patrzeć na coś optymistycznie, mieć pozytywne nastawienie, być optymistą, widzieć prawie same pozytywne aspekty życia, mieć optymistyczne podejście do zdarzeń, akceptować, marzyć, uśmiechać się, czerpać radość ze swoich sukcesów, ale również czerpać radość i cieszyć się sukcesami innych, mieć cele, mieć pasję. Rok 2020 zaczął się niezbyt optymistycznie i żyjemy w dość niepewnych czasach, ale jedno jest pewne. Pewne jest to, że wkoło siebie mamy mnóstwo pasjonatów, ludzi z piękną misją. To są nasi właśnie mieszkańcy. To gorzowianie, ludzie z wieloma pasjami, marzeniami, celami. Poznajcie zatem tych ludzi w serii odcinków, które podobnie jak te czasy mają zupełnie inną niż zwykle formułę i swój specyficzny klimat. W tym odcinku poznajcie Grzegorza Masewicza. Na pytanie, po co biegać? Po co biegać? Odpowiedziałby, biegać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej. Ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi. Zapraszam na rozmowę z Grzegorzem Masewiczem.
Kim jest Grzesiek Masewicz? Czyli jestem chłopakiem już w takim trochę średnim wieku, <laughs> że tak powiem. W tym roku mam okrągłą rocznicę, jeżeli chodzi o urodziny. Kończę 40 lat i to jest taki trochę już pewnie jakiś taki przełomowy w cudzysłowie wiek, ale ten wiek też pozwala mi na spojrzenie takie troszeczkę z takim doświadczeniem na pewne rzeczy i to jest takie dla mnie fajne, bo moje pasje to przede wszystkim bieganie i przyroda. I te dwie rzeczy bardzo mocno mnie pociągają od wielu, wielu lat.
Jeżeli chodzi o tą pierwszą pasję, czyli bieganie, to ja zawsze marzyłem o tym, żeby być biegaczem, ale jak za czasów jak gdyby powiedzmy tej szkoły średniej, studiów, nigdy nie było na to czasu. To znaczy nigdy nie potrafiłem się wziąć, tak zmobilizować, żeby sukcesywnie i systematycznie trenować, więc wszystko, jeżeli chodzi o bieganie, stało się dopiero po 30.
Mhm.
I to było tak, że ja buty pierwsze swoje kupiłem, jak miałem naście lat i wyciągnąłem te buty dopiero 15 lat później <laughs> i założyłem je na pierwszy swój taki trening, który miał być przełomowy, bo stwierdziłem po 30, że jak nie teraz, to już nigdy. I to był dobry krok w dobrą stronę, dlatego że jak już zacząłem, to do dzisiaj biegam i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, bo początki były trudne bardzo. <laughs> To było tak, że pierwsze założenie tych butów to oczywiście pewna euforia, ale po kilometrze to było tylko i wyłącznie mordęga i wszystko co najgorsze, żeby skończyć, dać sobie spokój, ale na szczęście nie poddałem się i tutaj to jest jak gdyby duży sukces. To jest w ogóle jeden z większych sukcesów, jeżeli chodzi o tą pasję, że po prostu nie przerywa się tego na początku, bo dopiero przyjemność z biegania jest po jakimś czasie. Początek jest po prostu makabryczny. A ta pasja jest bardzo...
A przyroda właśnie, jest przyroda.
No właśnie, a ta pasja jest bardzo ze sobą związana, dlatego że ja bardzo lubię przyrodę, to znaczy dla mnie jak gdyby przyroda jest miejscem, gdzie ja się najlepiej relaksuję i to tak zawsze było. To nie musiało być koniecznie w formie biegu, ale de facto wyjście, nie wiem, czy do lasu, czy pojechanie gdzieś nad wodę było dla mnie taką najlepszą metodą na to, żeby się faktycznie regenerować, relaksować. No i to wszystko jest takie fajne, bo bieganie i przyrodę można świetnie ze sobą połączyć. I to mi się też właśnie w tej mojej pasji udaje, dlatego że moje wszystkie prawie treningi albo biegi są związane tak naprawdę z przyrodą. Ja biegam bardzo często właśnie po lasach, po górach, po takich miejscach gdzieś tam bezdrożach, bo tam biega się po prostu najlepiej. I to mogę ze sobą zdecydowanie połączyć. Właśnie super w tych dwóch moich pasjach.
Czyli tak zdecydowanie biegi gdzieś tam właśnie po lesie, czyli w okolicznościach przyrody, niż gdzieś na przykład po mieście.
Tak, Gorzów ogólnie, bo musimy tu zdecydowanie nawiązać z Gorzowem. Ja jestem gorzowianinem od urodzenia, więc ten Gorzów jest mi znany, znam go jak własną kieszeń i wiem, jak można bardzo szybko tak naprawdę dobiec, czy nawet dojść do miejsc, które są takimi miejscami nawet w cudzysłowie dzikimi przyrodniczo, czyli to jest bardzo duży atut tego miasta. My mamy naprawdę bardzo fajne miejsca, być może nie wszyscy o tym wiedzą, może nie wszyscy tego szukają, ale mamy bardzo, bardzo fajne miejsca na wyciągnięcie ręki, czyli dosłownie te wszystkie nasze treningi, biegi mogą się odbywać de facto tak naprawdę na łonie przyrody, a niekoniecznie właśnie w takim typowo urbanistycznym jak gdyby krajobrazie. Czyli to jest akurat super, jeżeli chodzi o lokalizację, w której tutaj faktycznie funkcjonujemy, czyli Gorzów i te jego okolice nawet w obrębie miasta są takie, które pozwalają na to, żebyśmy naprawdę w dzikiej, w cudzysłowie, przyrodzie Pobiegali, pomaszerowali, pospacerowali, w zależności od tego, kto co lubi.
No tak przychodzi mi na myśl teraz, ja nie biegam, nie, ale dziś jak jeżdżę z psami, to wał okrężny.
No na przykład, nie, no wały to świetna sprawa, bo rzeka i wał i tak dalej to tak naprawdę super, super, bo to no naprawdę to jest bardzo bliski kontakt z tą przyrodą i woda zawsze uspokaja, sam widok tej wody, nawet jak biegnie się bardzo monotonnie, bo moją pasją są biegi długodystansowe, więc te treningi trwają i trwają w cudzysłowie czasami. I de facto ktoś mógłby powiedzieć, że biegnąc takim wałem, nie wiem, 20 kilometrów powiedzmy wzdłuż jakiejś rzeki, to jest zupełna monotonia? Nie do końca, jest zupełnie inaczej. To każdy z tych kilometrów jest w cudzysłowie inny i naprawdę jest to bardzo przyjemne. Super.
No właśnie, bo mówisz, że długodystansowe. Jak przygotowujesz się do treningów, do biegania? Jak wygląda to wszystko?
W ogóle początki to były takie, że to zawsze jest pod wpływem czegoś, czyli pod wpływem być może jakiegoś znajomego, być może jakiegoś takiego trochę takiej fali biegowej, bo tak jak mówiłem, ja buty biegowe kupiłem już naprawdę kupę lat temu. To było tak, że ja wtedy wiedziałem, że ja chcę biegać, ale <laughs> po prostu się nigdy nie zmobilizowałem, być może brakowało impulsu. Po tych powiedzmy nastu latach, jak te buty przeleżały w szafie, jak je zakładałem, to było faktycznie pod wpływem czegoś. Gdzieś tam znajomi może zaczęli, może gdzieś ktoś tam podpowiedział, że się zaczynają jakieś wspólne treningi takie miejskie. No i tak się zaczęło, bo tak naprawdę te pierwsze moje treningi, takie powiedzmy w cudzysłowie pod okiem trenerów, to się odbyły na Biegam, bo lubię, czyli BBL, który startował gdzieś tam na początku. No to udało mi się faktycznie razem z tym BBL-em tutaj tak naprawdę zaczynać. Ta pierwsza grupa, pamiętam osób, które zaczynały, to byli kompletnie amatorzy, którzy zupełnie nie wiedzieli, o co chodzi w tym bieganiu i to też było fajne, bo wszyscy się uczyliśmy tego jak gdyby od podstaw, pod okiem tak naprawdę trenerów. Tutaj Sebastian Wierzbicki i Michał Stawicki to byli tacy pierwsi ludzie, którzy mnie wciągnęli. Oni osiągają różnego rodzaju sukcesy teraz jako trenerzy, ale na początku uczyli nas, kompletnych, zupełnych amatorów. I to było takie fajne, bo oni nam też pokazali, w jaki sposób biegać. Bo bieganie, tak, bo niektórym może się wydawać, że cóż to jest takiego bieganie, zakładam buty i lecę.
No właśnie.
Niekoniecznie. Żeby sobie nie zrobić krzywdy, to też trzeba robić to rozsądnie. Trzeba.
Tu oddech chyba, tak? Z oddechem jest.
Tak naprawdę mnóstwo jest czynników, które decydują, że to sprawia potem przyjemność. Nie ma innej możliwości. Jeżeli faktycznie nie będziemy chcieli się tak naprawdę uczyć dobrze tej techniki biegowej, to niekoniecznie będziemy mieli z tego przyjemność. I naprawdę na początku jest ciężko, bo to są litry przelanego potu, tak naprawdę cały czas zmuszając swoje ciało do pewnych rzeczy, do których nie jest przywyknięte. Więc to są różnego rodzaju bóle, takie psychologiczne, takie, nie wiem, takie diabełki, które <laughs> muszą cię zatrzymać, nie biegnij dalej, daj spokój, po co to robisz. I tak naprawdę cały czas ten charakter trzeba kształtować. I to jest takie fajne, jak się robi to na początku, nawet pod okiem kogoś, kto się na tym dobrze zna.
Także takie były początki, ten BBL, te treningi, takie wspólne spotkania, to już wtedy się tworzyła pewnego rodzaju grupa, no to już tam już się tworzył pewien zespół i to też tak mobilizowało, no bo w końcu jeden drugiego gdzieś tam podciągnął i tak naprawdę trzymała się ta grupa dosyć długo. Te treningi powodowały, że biegało nam się już coraz, coraz, coraz lepiej. Potem były różnego rodzaju zawody, takie, które też integrowały całe to towarzystwo. No i powstaje taki klimat biegowy, czyli de facto spotykanie się pomiędzy treningami na tych zawodach, na tych wszystkich imprezach. Dzięki temu można wymieniać te swoje wszystkie doświadczenia, pasje i przy okazji dalej mobilizować siebie i innych do tego, żeby dalej to uprawiać, bo tutaj jest bardzo ważna ta systematyka, to żeby tego po prostu nie odpuszczać.
No właśnie.
A bardzo dużo osób jak gdyby potrafi zrezygnować nawet powiedzmy po jakimś czasie, no nie wiem, z różnych powodów. Ja nie mówię o kontuzjach, bo to jak gdyby z boku, ale czasami nie ta pogoda, czasami nie ten nastrój, czasami coś innego, czasami jakieś inne zawodowe czy jakieś prywatne tematy wchodzą i jak gdyby to bieganie odpada, a jak się zrobi przerwę, to potem coraz trudniej jak gdyby wrócić.
No właśnie, ale pogoda ciebie też tak deprymuje, na przykład takie czy...
Nie, nie, w żadnym wypadku. Nie, dla mnie nie ma złej pogody. Właśnie jak nawet leje i nie wiem, jest wietrznie, nie przeszkadza. To jest po prostu inny typ treningu.
Mhm.
Do tego po prostu trzeba się przekonać. Bo ja nie ukrywam, bo biegam powiedzmy już tych kilka, kilka ładnych lat. Są czasami dni, że się nie chce wyjść, to, że po prostu w domu się mówi po co, nie dzisiaj, dajmy spokój, może jutro, ale to wszystko mija, jak już się wyjdzie. To wtedy już jest zupełnie inaczej. I wiedząc o tym, że to tak jest, człowiek się zmobilizuje i wyjdzie. Wyjdzie na
Endorfiny się wydzielają, tak jak wiem. <laughs>
Tak, same przyjemności, to zdecydowanie, to polecam, bo to naprawdę, naprawdę umysł odpoczywa, zdecydowanie przy tym takim wysiłku biegowym to jest super sprawa.
A masz jeszcze tak, teraz mi tak przyszło, jakieś takie właśnie swoje pory biegania?
Nie, to jest bardzo różnie. Bywały takie sezony w cudzysłowie, kiedy biegałem na przykład ze względu na brak czasu, jak gdyby popołudniami, że z rano, nie wiem, 4:30 powiedzmy pobudka i te treningi robiłem jeszcze przed swoją pracą zawodową, czyli przed 7 rano już udało mi się, nie wiem, 10-20 kilometrów nawet czasami przebiec i jak gdyby zaczynałem dopiero dzień po takim treningu. Staram się te pory mniej więcej tak różnicować, dlatego że jest mnóstwo innych obowiązków i to jest tak, że ten dzień nigdy nie jest taki poukładany, że jutro 17:15 ja wkładam buty i będę biegał, to jest różnie. Czasami niestety to są takie już pory, że biega się gdzieś po ciemku, ale to też nie jest problem. To też można znaleźć metodę na to, żeby ten trening zrobić w godzinach takich w cudzysłowie, dla niektórych powiedzmy <laughs> nieodpowiednich, nie wiem, powiedzmy 10 czy 11 wieczorem.
No właśnie, wtedy na przykład jest koniec tego treningu, czy tam właśnie tego biegania i wracasz do domu i co wtedy?
Znaczy tak, jak wracam do domu, to zawsze wracam, no takie wiadomo, to te endorfiny, które tam szaleją na koniec treningu, bo one wiedzą, że zrealizowałeś ten swój trening, więc czujesz się szczęśliwy, więc to jest takie fajne.
<laughs>
To jest nawet to zmęczenie, które tam jest, ono jest takie bardzo pozytywne. To nie jest nic takiego, co powoduje, że człowiek wpada w jakieś frustracje, wręcz przeciwnie. To jest naprawdę super uczucie. To polecam też wszystkim. To To jest w tym bieganiu właśnie fajne, że być może czasami na początku jest ciężko, ale jak dochodzimy do pewnego celu, który sobie gdzieś tam ustalimy, bo cele naprawdę biegaczy są bardzo różne, to osiągając w cudzysłowie ten cel, albo zmierzając bardzo blisko jego, no to te endorfiny powodują, że czujemy się zdecydowanie lepiej. To jest taka naprawdę świetna, świetna też lekcja jakiejś takiej psychologii, układania tego wszystkiego w głowie, więc po treningu, powiedzmy, ten trening też się nie kończy takim, że kończę bieg i stoję. To jest pewne rozciąganie, to są takie ćwiczenia gdzieś tam trochę z jogą powiązane, trochę gdzieś tam relaksacyjnej muzyki, to też jest taki jak gdyby cały taki rytuał. Oczywiście, jeśli na to wszystko starczy czasu, bo przy jakichś tam obowiązkach, czy rodzinnych, czy zawodowych różnie bywa, no ale to też jest pewien rytuał.
No tak.
Ten trening też trzeba skończyć jakimś takim zawsze rytuałem, że tak to nazwę.
Ale w trakcie biegania słuchasz muzyki, czy wolisz jednak wsłuchiwać się w otoczenie?
Ja uwielbiam słuchać przyrody, więc jak gdyby bardzo rzadko biegam z jakimś tam sprzętem, z słuchawkami. Zdarzało mi się, bo lubię słuchać muzyki, więc to też czasami zależało od nastroju. Czasami jest taki nastrój, że nie, no dzisiaj nie chcę słuchać szumu samochodów, a muszę zrobić trening gdzieś po mieście, więc ta muzyka gdzieś tam czasami mi towarzyszy, ale nie, w większości treningi robię bez muzyki. Nie jest mi ona do niczego tam tak naprawdę potrzebna, bo właśnie wsłuchuję się w dźwięki tak naprawdę natury. To zdecydowanie. Teraz na przykład jak się robi treningi i te odlatujące, przelatujące gęsi na przykład, to po prostu jest coś fenomenalnego. No nie?
No właśnie, to w sumie może połączę dwa pytania, ale też troszkę poniekąd odpowiedziałeś na te pytania. Czym jest dla Ciebie właśnie Twoja pasja? I co czujesz podczas biegania?
Pasja jest takim czasem moim, dla mnie, takim prywatnym. Mogę się wtedy wyłączyć, nie wiem, poukładać sobie w głowie mnóstwo tematów, mogę ze sobą w cudzysłowie rozmawiać, to jest takie dosyć fajne, że ja bardzo często tak naprawdę w większości treningi robię indywidualnie, czyli ja jestem na tym bieganiu sam i to jest tak naprawdę ten mój taki, powiedzmy, prywatny czas. Ja wtedy mogę naprawdę sobie wiele rzeczy przemyśleć. Ja nie muszę się skupiać nawet na samym treningu stricte, jak go realizuję, dlatego że już po pewnym czasie jest pewien automatyzm, dzięki temu ja mogę się zastanawiać nad wieloma innymi rzeczami. I to jest takie też fajne, że ja mam na to, nie wiem, 4 czy 5 razy w tygodniu tą godzinę czy półtorej, na to, że układam sobie to wszystko gdzieś tam w głowie. I to też jest niesamowity atut tego typu sportów, że możemy po prostu wyjść i w cudzysłowie ze sobą pogadać.
A które sukcesy w biegach są dla Ciebie tak najbardziej cenne? Znaczy takie, no, z czego jesteś najbardziej dumny, z jakich działań?
Powiem szczerze, że sukcesem dla mnie jest zawsze ukończenie każdego biegu, do którego się przygotowuję, dlatego że biegam ogólnie długie dystanse, więc tak naprawdę nie mogę sobie tego wymyślić, że za tydzień zrobię jakiś bieg. Na pewno przygotowania do biegu trwają tygodniami, jeśli nie miesiącami. I moim celem jak gdyby na samym początku było to, żeby w ogóle ukończyć jakiś dłuższy bieg. Dłuższy, czyli w cudzysłowie powyżej tam 10 kilometrów, to będzie dla mnie sukces. No i wiadomo, że z czasem przychodzi, że to się osiąga ten sukces, no jak już się go osiągnie, to Nie można spocząć na laurach, więc wyznacza się kolejne cele. Moim celem jakby potem było postawienie, że ja ukończę maraton. Czyli ten maraton, ten dystans taki magiczny, gdzieś tam podsłyszany kiedyś za dziecka, no zawsze gdzieś tam z tyłu głowy, ci wielcy maratończycy to takie gwiazdy i to zawsze gdzieś tam mnie pociągało, więc zawsze mi się wydawało, póki jeszcze tak stricte nie biegałem, że to jest takie nieosiągalne, że to jest bardzo trudne, że tego po prostu się zrobić nie da, że to bardzo dużo kosztuje, wyrzeczeń. No i postawiłem sobie za cel, że przygotuję się do maratonu. Pierwszy mój maraton to w ogóle jest dosyć taka ciekawa historia. To było w 2014 roku w Warszawie. W Warszawie 31 marca urodziła się moja córka, a ja 13 kwietnia, 2 tygodnie po jej urodzinach, biegłem maraton właśnie warszawski. To był Orlen Warsaw Marathon. I ona wychodziła akurat następnego dnia ze szpitala. Ja biegłem w ogóle trasę tego maratonu, biegłem pod szpitalem, więc w oknie, gdzie moja córka się urodziła, oczywiście wszystkie panie, moja żona tam, w cudzysłowie też ta moja córka, kibicowały mnie tam na 38 bądź 9 kilometrze. No to było takie wspaniałe, to zostaje mi jak gdyby do dzisiaj i te sceny gdzieś tam mam przed oczami. Od tego momentu, jak ukończyłem ten maraton, po tych urodzinach mojej Zośki powstał klub biegacza, który się nazywa Zofanna, bo moja Zośka przez mojego syna została nazwana od samego początku, jak się urodziła, Zofanną.
No tak.
Tak ją nazywał i tak zostało. I ja biegam zawsze pod szyldem tego klubu. I w każdym biegu, i to nieważne, że to będzie bieg na kilometr gdzieś tutaj osiedlowy, czy bieg gdzieś tam maratoński, zawsze biegam jako klub biegacza Zofanna.
Super.
Ten klub biegacza w ogóle składa się tylko z osób mojej rodziny najbliższej, <laughs> czyli moje dzieciaki, moja żona i ja jesteśmy klubem biegacza, a biegacz jest tak naprawdę tak w cudzysłowie taki, który biega na co dzień, to tylko ja. Cała moja żona chodzi z kijami, mój syn powiedzmy biega w tych dziecięcych biegach, ale to jak gdyby są od biegów do biegów, nie trenuje, więc tak naprawdę biegam tylko, w cudzysłowie tylko ja, ale to jest nasz klub biegacza i właśnie ta Zośka jest takim naszym patronem od wielu, wielu lat i dodaje nam niesamowitej energii na każdym biegu, jeździmy wszędzie razem, więc jak gdyby to wszystko jest taki jak gdyby team tworzymy i dlatego ten bieg, ten pierwszy tak dobrze pamiętam. No i jak już ukończyłem ten pierwszy bieg maratoński, powstał ten klub biegacza, no to potem już oczywiście trzeba było zrobić koronę maratonów i tą koronę maratonów, nie wiem czy będzie widać, udało mi się ukończyć. To jest medal taki otrzymywany za, nie wiem czy będzie to widać, bo to mówiąc szczerze, o coś Dobra, to tu z tej strony jest napisane, że jest to korona maratonów polskich, czyli 5 największych maratonów i tu z tyłu jest taka mapka, nie wiem czy będzie widać.
O, tak. O, teraz jest lepiej. Tak, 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 tak. Tak. I wszystkie miasta to nie? Dębno, widzę, Poznań.
Są miasta właśnie, Dębno, Wrocław, Kraków, Warszawa i Poznań. No i udało mi się to zrobić w ciągu 2 lat. Faktycznie ukończyłem te wszystkie największe maratony. Otrzymuje się oczywiście ten medal na pamiątkę, wstępuje się do takiego klubu ludzi, którzy ukończyli koronę polskich maratonów, czyli no jest to już taki elitarny, powiedzmy, klub. Można być z tego bardzo dumnym. I to był cel. No i jak oczywiście już kolejny cel się osiągnęło, no to potem każdy się zastanawiał, co dalej, co dalej.
No to spodobały mi się góry i zacząłem biegać w górach. Tam dystanse w górach są już zupełnie różne. Tam maratony czy ultramaratony już nie są mierzone tak jak tu 42 km i 195 metrów, tylko bardzo różnie, od 30 do nawet 200 km, zależy od tego, co to tam sobie wybierze. No i góry to już było też takie bieganie, które też potem mnie wciągnęło przez 2 lata, tak naprawdę tam startowałem gdzieś na różnych dystansach. No i jak już te góry się powiedzmy w cudzysłowie przebiegało, to trzeba było też spróbować ultramaratonu i też udało
Tak, podwyższasz sobie poprzeczkę coraz.
się. No to jest takie stawianie celu, dlatego że w tym trenowaniu to dobrze jest postawić sobie cel i ja bardzo zawsze wszystkich zachęcam do tego, żeby sobie po prostu wyznaczyć pewien cel.
Tak, tak.
Oczywiście taki trochę racjonalny, bo nie można jak gdyby na samym początku powiedzieć, że tak, dobra, robię koronę, bo koledzy robią albo gdzieś tam wszyscy mówią, że to fajnie mieć. Te cele powinny być takie osiągalne, takie trochę na wyciągnięcie ręki, żeby nie zrazić się, bo to też jest jak gdyby powód do tego, że ludzie przerywają nie tylko bieganie, ale w ogóle swoje pasje, że za daleko, za daleko ten cel i pewne ograniczenia, pewne trudności nie pozwalają na osiągnięcie tego celu.
Tak, tak.
I to tutaj faktycznie jest trudne. I w bieganiu też te cele powinny być ustalane takie do formy, jaką prezentujemy, do tego, jakie mamy możliwości. Nie wszyscy biegają długo, nie wszyscy biegają szybko, nie wszyscy biegają technicznie dobrze. No te cele powinny być dobrane do każdej osoby.
Tutaj wyczytałam, znaczy mam nadzieję, że dobrze wyczytałam, gdzieś tam na internecie znalazłam Stowarzyszenie Zielone Miasto Gorzów.
Aha, to prawda.
To jest twój pomysł?
Wiesz co, ten pomysł w ogóle się narodził w momencie, kiedy w Gorzowie paru takich społeczników się zawiązało i zaczęło protestować przeciwko wycinkom drzew.
Mhm.
My tam zawiązaliśmy taką grupę i stwierdziliśmy, że
No, to jest temat przyrodniczy, nie? Więc <laughs>
temat przyrodniczy, dlatego bo ja mam bardzo duży sentyment w ogóle do drzew. Ogólnie przyroda jest dla mnie czymś dużym, ale drzewa są zawsze czymś takim wyjątkowym.
tak.
Ja zawsze miałem wpajane od małego, że drzewa są święte. To nie jest tak, że my sobie drzewo przesuniemy, że sobie w miejsce drzewa postawimy coś innego.
No.
Jeżeli stoi drzewo, to tam po prostu ono ma stać i koniec. I zawsze mi się wydawało, że wszelkie jakiekolwiek inwestycje związane z budową czegokolwiek mają brać pod uwagę to, jaki jest krajobraz, w jaki sposób wygląda to miejsce i nie powinniśmy tego przestawiać jak klocków, czy wycinać, czy budować od nowa, tylko właśnie wpasowywać się, czyli taki zrównoważony jak gdyby rozwój.
Tak, tak.
No i tam faktycznie przy pierwszej budowie to była Kostrzyńska, kilku ludzi o mniej więcej podobnych poglądach się skrzyknęło i żeby nam było łatwiej jak gdyby rozmawiać, czy troszeczkę powalczyć o pewne rzeczy, zawiązaliśmy stowarzyszenie. To stowarzyszenie to Zielone Miasto Gorzów miało się wiązać z tym, że wszyscy jak gdyby chcieliśmy zadbać o tą zieloną stronę tego miasta.
Tak, tak, tak.
Dlatego, że to miasto tak stereotypowo być może nawet, a może i faktycznie jest miastem zielonym, bo faktycznie Gorzów ma i wielu mieszkańców tak troszeczkę z automatu o tym mówi, tylko że my przez wiele lat troszeczkę zaniedbaliśmy te zielone miasta. To znaczy parki, które gdzieś tam były budowane, jak Gorzów jeszcze nie był powiedzmy tutaj jako polski, tylko za Niemców, to oni faktycznie te parki tworzyli. To były takie, tak, i oni jak gdyby mieli taką jak gdyby wizję tego miasta właśnie z takimi miejscami takiej fajnej rekreacji.
Tak, tak.
Te parki się oczywiście przez lata rosły, już stuletnie parki, no to z przepięknymi okazami drzew i de facto bardzo fajnie, że to wszystko się zachowało, ale jednak mimo wszystko ta taka chęć jak gdyby rozwijania miasta infrastrukturalnie, jakoś tak urbanistycznie powoduje, że albo zmniejszamy te tereny, w cudzysłowie zielone, próbujemy je przebudować na taką jak gdyby nowoczesność. To niekoniecznie jest fajne. Przyroda niekoniecznie lubi nowoczesność, taką faktycznie.
Albo taka betonoza teraz, nie mówią.
No właśnie. Ja wiem, że są ludzie, którym się to podoba, że to tak świadczy o takim jak gdyby skoku cywilizacyjnym, że potrafimy coś fajnego zbudować, wybetonować i to jest takie przynosi nam, ale tak naprawdę dla naszego umysłu, jak zawsze mówię podświadomie, najlepiej wypoczywamy właśnie widząc tą przyrodę, taką naturę, z którą możemy gdzieś tam obcować. I to powinniśmy szanować, bo to samo się tak naprawdę nie zawsze obroni. To jednak czasami potrzebuje ludzi, którzy by chcieli się tym gdzieś tam z bliska zająć, trochę zainteresować, troszeczkę obronić. No i stąd to powstało to stowarzyszenie takich miłośników jak gdyby tej przyrody takiej lokalnej, miejskiej, gorzowskiej, dlatego Zielone Miasto Gorzów.
Jakie masz plany na przyszłość związane, jakieś marzenia może związane z bieganiem? O ile byś chciał zdradzić. <laughs>
Mam parę takich gdzieś tam marzeń, które gdzieś tam mi chodzą. Ja bardzo chciałem kiedyś dalej, myślę, że to uda mi się kiedyś zrealizować. Nie wiem jak prędko, czy to będzie przyszły czy kolejny rok, bo to różnie. Chciałbym przebiec całe nasze wybrzeże. To znaczy miałem taki plan, żeby wystartować gdzieś z Helu do Świnoujścia, a przerwy miałbym w miejscach, gdzie są postawione latarnie morskie. I to jest naprawdę gdzieś tam taki cel sam w sobie, żeby to zrobić w miarę szybko, czyli nie wiem, w przeciągu powiedzmy 10 dni, czyli de facto codziennie pokonując, nie wiem, dystans maratonu, ale to jest takie fajne, bo to jest takie dziecięce marzenie zwiedzenia wszystkich naszych polskich latarni, a przy okazji jak gdyby przebiegnięcie tego naszego wybrzeża, to też by było takie fajne. To być może kiedyś zrealizuję, nie wiem, na razie to jest tak na zasadzie jakiegoś takiego długofalowego marzenia. Być może uda mi się to kiedyś zrealizować.
No ja tobie...
A drugiej strony chciałbym też góry, czyli te szlaki takie najdłuższe, które mamy, gdzieś tam czy w Sudetach, czy gdzieś w Beskidzie też pokonać właśnie biegowo. No one też mają kilkaset kilometrów, więc to też by był taki tak naprawdę połączenie kilku dni ze sobą, żeby ten dystans pokonać.
Ja Tobie życzę jak najbardziej. <laughs>
<laughs> To na pewno by trzeba było podpiąć pod...
Jeśli w końcu przeczytam wiadomość, że osiągnąłeś ten swój cel. <laughs>
Tak, czasami tego typu rzeczy, zresztą znam kilku biegaczy, którzy podejmowali różnego rodzaju próby takich biegów. To jest bardzo fajne, bo można to też podpiąć pod jakąś akcję charytatywną i wtedy to tak fajnie też mobilizuje innych, którzy gdzieś tam łączą się w takie biegi i super sprawa, to jest bardzo fajne. Tylko na to też potrzeba niestety czasu, no nie? Na to trzeba czasu. Bo i samo przygotowania do takiego powiedzmy biegu, ale też sama realizacja jest taka dosyć obciążona.
Tak. Dobrze, to ja bardzo Tobie dziękuję za rozmowę.
Nie ma sprawy.
<laughs> Bardzo. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszego wywiadu. Jeżeli chcielibyście posłuchać jeszcze innych wywiadów z innymi pasjonatami, zapraszam Was na kanał na YouTube, który nazywa się Gorzów w różowych okularach. Na tym kanale znajdziecie nie tylko wywiady z najnowszej serii wideoportretów gorzowian, ale również wszystkie portrety i filmy z poprzednich serii. Także zapraszam serdecznie.